Chcę oszczędzać. Dlatego idę prosto do I N G Banku Śląskiego. Stały dostęp do rosnących oszczędności. Proste oszczędzanie. Tylko na otwartym koncie oszczędnościowym w I N G Banku Śląskim. Takie konto można otworzyć także przez internet lub telefon.
Witaj. Matka Natura chce ci coś pokazać. Nowa Naturella z rumiankiem. To jedyna podpaska, która łączy wyjątkową chłonność i rumiankową troskę o twoją skórę. Jej wkład z naturalnych włókien i rumianek pomagają neutralizować podrażnienia skóry i intymny zapach. Naturella, bo skóra kocha naturalną ochronę.
Mmm, taki masaż musi być cudowny. Nic dziwnego, że nasze krowy dają tak dobre mleko.
Mm, czasem chciałabym być taką krową.
Milka, najdelikatniejsza przyjemność.
Tam jest wolne miejsce. Widzę wolne miejsce. Tylko patrz.
Nowy shampoo Herbal Cocktail. Więcej na głowie. Świeże wrażenie.
Zastąp te wszystkie narzędzia jednym jedynym.
Ta ośmiorniczka do wszystkiego klei się. O tak. Ceramikę, metale i listwy różne klei, to fakt.
Ośmiorniczka, narzędzie w tubce, ma gwarancję Poxipolu.
Prawdziwy roślinożerca bezbłędnie wyczuje świeżo przyrządzoną sałatkę, codziennie świeżo przyrządzoną w K F C.
Pięć rodzajów sałat i pyszne warzywa w wedze. Panierowany kurczak i grzanki w Cezarze. Albo mandaryn na słodko i egzotycznie. Jest pysznie w K F C.
To uczta dla roślinożerców.
Poznaj siłę nowego Vanisha Oxy Action Gel. Jesteś gotowa na rewolucję? Najpierw trochę szminki, trawa, tłuszcz z hamburgera i olej silnikowy.
Tego się nie da usunąć.
Nalewamy Vanish Oxy Action Gel na plamę. Zawarty w nim aktywny tlen już działa. Pocieramy dozownikiem, dodajemy proszek i rozpoczynamy pranie, wkładając do bębna dozownik z żelem. Spójrz, usunął nawet plamę z oleju.
Faktycznie.
Vanish Oxy Action Gel. Żegnamy tłuste plamy.
Scooby-Doo poznaje tajemnicę świata. To nowa kolekcja, z którą odwiedzisz wszystkie nawiedzone miejsca na kuli ziemskiej. Numer pierwszy z wielką mapą Klubu Świata Tajemnic już w kioskach.
Ale razi. Tak dobrze spałam.
Ale czy twoje zęby spały równie dobrze? Ten płyn pokaże, czy kładąc się spać, wystarczająco zadbałeś się o zęby. Widzisz te fosforyzujące miejsce? Tutaj powinnaś lepiej zadbać o zęby.
Nowa Blend-a-med Complete siedem Night zawiera prowitaminę B pięć i witaminę E oraz pomaga regenerować zęby, kiedy śpisz, dbając o wszystkie siedem oznak zdrowia zębów.
Widzę, że sen służy twoim zębom.
Blend-a-med Complete siedem Night. Dobra noc dla twoich zębów.
Ale ładnie pachnie. Ciekawe, co to? Szukaj.
Teraz Vizir i Lenor mają ten sam zapach. Natural Breeze. Dla długotrwałej świeżości twoich ubrań.
Poproszę o przerwę.
Co się stało?
Strasznie boli mnie głowa.
Może spróbuj tego.
Zaczekaj. Potrzebujesz czegoś silniejszego.
Oto moment wyboru. Na taki ból może pomóc tylko silny lek.
Wezmę ibuprom.
Ibuprom precyzyjnie lokalizuje źródło bólu i na nim koncentruje swoją siłę działania. Szybko zwalcza bóle głowy, bóle krzyża czy bóle menstruacyjne. Ibuprom. Silniejszy lek od bólu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ten hałas i bałagan są nie do wytrzymania. Żaden klient tu nie przyjdzie. Przestańcie! Ale to jedyny sposób, aby wszystko było porządnie zrobione.
Jest łatwiejszy sposób. Patex Superfix. Patex Superfix to supermocny klej montażowy. Wystarczy nałożyć, docisnąć i gotowe. Bez gwoździ i narzędzi trwale przymocujesz. Listwy, metal, płytki, drewno.
Czysto, łatwo i mocno.
Patex. Mocne klejenie. Jakość firmy Henkel.
Jeśli nie masz pod ręką szczoteczki do zębów, spróbuj nowej gumy Orbit Professional. Zawiera ona rozpuszczalne mikrogranulki i delikatnie czyści twoje zęby w sposób, który możesz poczuć. Nowa miętowa Orbit Professional z mikrogranulkami oczyszcza zęby w sposób, który możesz poczuć.
Na film zaprasza producent soków i napojów Toma.